Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Środa, szesnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, osiemnasta czterdzieści cztery czasu angielskiego. Dostałam namiar na ten kanał Aldona z Podlasia. Obejrzałam raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, trzy razy cztery, dwanaście, bo tutaj jeszcze jedno. Tego nie obejrzałam, ale dwanaście razem z tym to nagranie jest tutaj od początku. Tam pani ma wyłączone od jakiegoś czasu chyba komentarze. W każdym bądź razie ta pani mówi bardzo dużo o wi- wysokich wibracjach. No, ale chyba nie umiałabym z tą panią rozmawiać. Kto wie, kto mnie zna, to z dużą ilością ludzi rozmawiam. I no jakoś tak, nie wiem, z mojej, z mojej obserwacji to jakoś mówienie o tych wysokich wibracjach w połączeniu z jakimiś treściami, co ta pani mówi, to jakoś to obniża te wibracje. Także, a myślałam, że może się z nią skontaktuję. Aha, bo tutaj też, mu, zaraz nie to, bo tutaj też mówiła o jakimś e, warsztaty, o, o warsztatach i tutaj sobie weszłam na jej kanał, e, kiedy, kiedy powstał czternastego marca dwa tysiące dziewiętnastego rok. I sobie weszłam na jej stronę, tutaj otwórz stronę i tutaj jest kontakt, nie kontakt, warsztaty. Warsztaty, zapraszamy. Bo ja to wczoraj wchodziłam, ale... Aha, tutaj jest. Koszt uczestnictwa w warsztatach tysiąc dwieście od osoby, wymagana przedpłata w wysokości trzystu. Podczas rezerwacji prosimy o określenie typu obiadu wegetariański, wegetariański, nie wegański, wegetariański, łamane mięsny, czyli albo wegetariański, albo mięsny i kontakt.
Także sobie myślałam, że bym do niej zadzwoniła i coś tam porozmawiała, ale przesłuchałam jej kilka, no dwanaście nagrań i tylko informuję, że taka pani jest. Jak na mój gust to tysiąc dwieście złotych, to chyba trochę dużo jest jak na warsztaty. tysiąc dwieście od osoby. No cóż, kto chce, niech płaci. Ja tutaj robię jakąś reklamę, chociaż troszeczkę się przestraszyłam, bo w którymś momencie ta pani straszy prawnikami, że hejterzy, przeciwko hejtowi. Także, że ona jest z piątego wymiaru. Jak chcecie, to sobie zerknijcie na te jej nagrania. Jak nie, to nie. W każdym razie kolejna jakaś pani do zweryfikowania przez was, przez was słuchaczy. Aczkolwiek mnie zdziwiło, że w tych wszystkich nagraniach, które słuchałam, to ma bardzo dużo tych łapek w górę. No jak na mój gust to jest dużo, tysiąc, a tak się zastanawiam, no nie wiem, co tutaj jest do polubienia, no ale dobrze, no może niektórzy są zachwyceni tą panią. Niektórzy są zachwyceni mną, a niektórzy są zachwyceni tą panią. Chociaż ja mam, mam <laughs> malutko zachwycających się ludzi mną. A, a ja jaki jestem wymiar? Trzeci, czwarty, piąty, setny czy pierwszy? Jestem masonka najwyższego stopnia zero. I mrugnięcie oczka. A jaki to jest, jakie to są wibracje, gdy sobie <laughs> pomrugamy oczkami? To na tyle. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.